Siemka, z tej strony Marcinki. Gramy sobie Bedwarsy. Możecie mnie nie kojarzyć z YouTube'a, bo jestem nowy, dopiero dzisiaj założyłem kanał, nie? Nagrałem te dwa odcinki bez niczego, bez mówienia. No i napiszcie mi w komentarzu, czy wolicie, jak obejrzycie ten odcinek, czy wolicie, gdy mówię, czy gdy nie mówię. Piszcie te rzeczy w komentarzach. Zachęcam też do zasubskrybowania i polajkowania kanału. To bardzo motywuje. Serio bardzo motywuje. A po drugie, fajnie by było, gdybyście zostawili, nie? Łapencję w górę. Aha, i jeszcze coś, jakbyście chcieli zagrać ze mną. Jestem na Mineplayu. Serwer Wojana. www.mineplay.pl. Jest też bez www. Też powinno zadziałać. Dobra. A także przechodzimy do odcineczka. Lecimy sobie teraz na diaksiory. Nie wiem, czy z diaksów od razu nie polecę na blue. Kurczę, strasznie mi się język plącze. Nie wiem czemu. Dobra, lecimy. Spróbujemy. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Lecimy, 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 lecimy. 9. Dwa klocki, dwa klocki, dwa klocki. Bum szakalaka. Dobra, jest. Blue nie ma. Czyli została nam aqua. Aqua, aqua, aqua. Pomyliłem sobie i kupiłem kurczaki zbroję. Protection, a miałem kupić sobie sharpness. Dobra, czerwony jeden został, aqua tam jest, to lecimy. Up. Dobra, jest, udało się. Lecimy. Do czerwonego na bazę, na hacjentę. O, widzę go. Popatrzcie się, jest. Jest i on. Dobra. Nie ma nic, nie wyjdzie. To żeby tylko się dobudować do niego i nim być. O nie, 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 nie.
Oj, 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 dobra. Mamy to. I pięknie wygrana arenka. W mniej niż 4 minuty. Dobra. Także w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Piszcie w komentarzu, czy podoba się Wam, jak mówię, czy jak nie mówię. Także na razie, cześć.